Dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia. Okres wakacyjny, więc postaramy się, żeby nie było przesadnie długo, bo przecież cóż to samorząd? To jakaś pochodna budżetów domowych. Tak zamożny jest samorząd, jak zamożni są mieszkańcy, przedsiębiorcy, firmy, bo przecież te daniny, które wszyscy płacimy do budżetu, to jest pewna składowa naszych możliwości w samorządzie, który ma troszczyć o tą sferę publiczną. Wszystkim, którzy w przygotowanie tego projektu się zaangażowali, bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję wszystkim kolegom samorządowcom, a ze swojej strony szczególnie chciałem podziękować panu Wydziałowi Rozwoju, jest pani naczelnik, projekt, w który niewielu wierzyło, a niektórzy tak bardzo wierzyli, że nawet skierowali sprawę tego projektu do prokuratury jako projektu, nie wiem, czy niepotrzebnego, trudno powiedzieć. No, proszę Państwa, i tak z tym projektem bywało, więc że projekt budzi emocje, nie ulega wątpliwości, ale nie ulega też żadnej wątpliwości, że to jest pierwszy tego typu wspólny projekt realizowany przez wszystkie samorządy w powiecie kościerskim. Ja przepraszam, podziękujmy oklaskami wszystkim, którzy wypromowali powiat kościerski w tym projekcie. Tak jest, bo to rzeczywiście gigantyczna promocja, nigdy na taką skalę nie, żaden projekt z powiatu kościerskiego nie był poddany takiej ogólnopolskiej weryfikacji. Ostatecznie ostały się cztery: przedsiębiorczość, ekologia, efektywność energetyczna i y, poszerzenie wykorzystania odnawialnych źródeł energii, integracja społeczna i wysokiej jakości przestrzeń publiczna rozumiana jako miejsce zamieszkiwania, pobytu, ale też rekreacji, wypoczynku. Proszę Państwa, i zwyciężył taki połączony temat, jest pewną kompilacją tych czterech obszarów problemowych: przedsiębiorczość w powiązaniu z efektywnością energetyczną i wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Proszę Państwa, nie będę komentował, tak to zostało zdefiniowane. Pojemny, ogromny temat. Poprawa sytuacji na rynku pracy, wzrost dochodowości mieszkańców obszaru funkcjonalnego rozumiano jako, jako obszar całego powiatu kościerskiego. Poprawa sytuacji społeczno-gospodarczej w sektorze oświatowo, w tym sektorze oświatowo-edukacyjnym i infrastrukturze transportowej, prze-, przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu, ale też cyfrowemu, stworzenie spójności gospodarczej obszaru funkcjonalnego. Wszyscy mówimy, a może farmy wiatrowe, a może farmy fotowoltaiczne i tego typu projekty, ale praktycznie jesteśmy bezradni, bo nie ma takiego dokumentu, który w całym powiecie dokonał, na podstawie którego dokonano by weryfikacji I co do lokalizacji pewnych przedsięwzięć jest zgoda społeczna, bo przecież pamiętamy chociażby trudny, trudne doświadczenie gminy Liniewo z farmami wiatrowymi, że ten problem po, pokłócił ludzi, a to przecież nie chodzi o to, żeby korzystać z odnawialnych źródeł, aby to skłóciło naszych mieszkańców. Chodzi o to, aby inwestować tam, gdzie jest zgoda, porozumienie, bo tego chce też inwestor. Inwestor nie chce poprzez swoje inwestycje, przedsiębiorca nie chce poprzez swoje inwestycje generować konfliktu w miejscu, gdzie on potrzebuje tej współpracy, potrzebuje mieszkańców, aby dać im zatrudnienie, aby doda- tworzyć jakby wartość dodaną ze swojej inwestycji. Jak przeanalizowaliśmy dokument samorządu województwa, to dopiero widać, jaka czeka nas rewolucja, jeżeli chodzi o organizację transportu publicznego. Dlatego też w ramach tego dokumentu już zgłosiliśmy potrzebę pewnej modyfikacji do ministerstwa, że chcielibyśmy, aby w ramach tego dokumentu powstał właśnie plan rozwoju transportu w powiecie kościerskim, ale też pomyślany jako uwzględniający te połączenia pomiędzy tymi kościerskimi, kościerskimi strefami aktywności gospodarczej, aby był zapewniony przepływ ludzi, transport towarów pomiędzy tymi strefami. Chodzi o to, aby była ta współpraca, współpraca tak nakreślona, ale oczywiście to też mogą być przecież te strefy, tak są pomyślane, aby to byli też potencjalni, była potencjalna możliwość współpracy chociażby z firmami, które się lokują na przykład w specjalnych strefach ekonomicznych. Proszę Państwa, króciutko już teraz o zakresie projektu. Dokumentacja techniczna, utworzenie kościerskich stref aktywności i tak w kolejności, poczynając od gminy Kościerzyna, samorząd gminy Kościerzyna wytypował dwa obszary na terenie sołectwa Kłobuczyno i drugą na terenie sołectwa Grzybowo. Nawet pierwsze inwestycje się pojawiają, widać, że, że to są trafne decyzje. Nasze działania po prostu mają się przełożyć na dochody firm, na dochody mieszkańców i tak jak powiedziałem na wstępie, potem pośrednio na dochody samorządu, aby te zadania publiczne typu oświata, wspieranie społeczne, aby te wszystkie obszary szczególnie wrażliwe mogły być na najwyższym możliwym poziomie zabezpieczone przez samorządy szczebla, których ta odpowiedzialność dotyczy. Wartość projektu dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące, dofinansowanie na poziomie dwóch milionów trzysta, wkład własny partnerstwa, czyli wszystkich samorządów na poziomie czterystu czterech tysięcy, komitet sterujący dotyczący zarządzania strategicznego składający się z siedemnastu osób, sześćdziesiąt osób w czterech zespołach zadaniowych. Ogromna praca ludzi, których nie widać, którzy gdzieś tam mrówczo pracują, ale oni się, ich praca przekłada się na ten efekt finalny.
Może troszeczkę długo, ale starałem się jakoś tak zrozumiale wytłumaczyć, co legło u podstaw tego projektu. Raz jeszcze dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy podjęli się trudu pracy w tym projekcie.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za wyczerpującą wypowiedź. Drodzy państwo, czy ktoś z partnerów projektu chciałby zabrać czy głos, czy coś dodać? Serdecznie zapraszam.
Gratuluję, nawiązanie do tego, o czym mówi pan burmistrz, gratuluję tego sukcesu wygrania projektu. To tak zawodowo mam nadzieję, że cały nasz zespół i, i ja osobiście jakąś drobną cegiełkę do tego przyłożyliśmy, ale gratuluję także jako kolega samorządowiec od siedemnastu lat zmiany obszaru, bo oczywiście tak to jest, mam tego świadomość, że najgorzej być prorokiem we własnym kraju i zmiany można tylko oglądać z zewnątrz. Ja spędzałem urlop kilkanaście lat temu nad Morzem Kaszubskim. Jeździłem po tym obszarze i widzę zmiany, mówiąc najkrócej. To pokazuje oczywiście perspektywę zmian i potrzebę czasu. Czy nie da się pstryknąć palcami i na, w jednym okresie nawet jednej kadencji z pewnych przeobrażeń dokonać. To Państwo najlepiej tutaj wiecie, w jakiej skali partnerstwa problemy wasze tutaj zostaną rozwiązane i Państwo najlepiej wiecie, w jakiej skali partnerstwa, współpracy między sobą najlepiej Wam się współpracuje i te cele, o których pan burmistrz wcześniej mówił, które Państwo sobie wytyczyliście, no, osiągniecie. Ja tutaj zacytowałem ten komunikat oficjalny z, ze strony Urzędu Marszałkowskiego, który informuje, że no, kilkanaście dni temu odbyła się uroczystość podpisania tych kilku pierwszych e, zintegrowanych pakietów dla kilku obszarów funkcjonalnych: Bytowa, Chojnic, Człuchowa, Kwidzyna, Lęborka, Malborka, Słupska i tak dalej. I duży pakiet przedsięwzięć został już wynegocjowany o dosyć dużej, pokaźnej wartości ponad miliarda złotych.
Pan burmistrz powiedział, czy nie chciałbym zabrać głosu, nie wiedząc, co będę chciał powiedzieć. Więc idąc teraz koło pana burmistrza, mówię, no to teraz, panie burmistrzu, pan usłyszy, co mam do powiedzenia. Ale tak naprawdę e, zastanawiałem się przez te kilkanaście kroków, które zrobiłem od miejsca, gdzie siedziałem, do miejsca, do którego podszedłem. Czy mam się zachować poprawnie politycznie, czy mam powiedzieć to, co myślę. I mój problem polega zawsze na tym, że mówię to, co myślę. Więc y, odniosę się do kilku rzeczy, które moi przedmówcy, pomimo tego, że się chwilę spóźniłem, za co państwa przepraszam, powiedzieli. Zwykły mieszkaniec, jeżeli mogę taką formułą się posłużyć, Kościerzyny, powiatu kościerskiego, do końca nie zrozumie, o czym my rozmawiamy. Dla mieszkańca Kościerzyny rzeczy mają być proste, klarowne i jednoznaczne. Nie interesuje nas, mieszkańców, czy droga ma statut drogi gminnej, powiatowej, wojewódzkiej, krajowej. To, co mój przedmówca powiedział, Chodzi o pewną ujednolicenie systemu, system prostych rozwiązań. Państwo mówicie, Państwo przedstawiacie dzisiaj pomysł na integrację i wspólnotę działań. Regionalny Program Operacyjny Województwa Pomorskiego, jego strategia również o tym mówi, ale mówi w sposób zawiły, kręty, pomimo tego, że staraliśmy się przygotować dokument jak najprostszy i moi koledzy myślę, że to potwierdzą. Jest to dokument, który w skali kraju jest, wydaje mi się, najprostszym strategicznym dokumentem szesnastu województw w porównaniu z szesnastoma województwami. Najbliższe lata to są tak naprawdę ostatnie lata takiego e, mocnego kroku, który możemy wykonać. Bez tych porozumień, bez patrzenia w przyszłość, nie hamowania systemu rozwoju, e, wiele nie osiągniemy. Tak naprawdę to my musimy gonić, bo na, tak naprawdę dużo jeszcze mamy do zrobienia. To są pieniądze, które mają pobudzić do rozwoju na przyszłość. Nam trochę trudno mówić o rozwoju na przyszłość, kiedy borykamy się z dziurami, chociażby na drodze wojewódzkiej, o której co drugi dzień burmistrz dzwoni do mnie i mówi: zrób z tą drogą coś, bo, bo nie ma jak jechać, albo są problemy z komunikacją. Konkluzja jest następująca. Każdy z nas musi trochę oddać swojego władztwa. Każdy z nas musi chcieć zrozumieć tego drugiego partnera. Dlatego każde partnerstwo regionalne, strategiczne jest dobre. Ono się wpisuje w tę mapę tych dobrych praktyk województwa pomorskiego. Wierzę, że to partnerstwo, które Państwo z trudem budujecie, bo zawsze ono jest trudne, tak naprawdę na koniec dnia przyniesie efekt. I tak jak mój przedmówca powiedział, ja życzę Państwu wytrwałości, bo to są życzenia, które również kieruję do siebie. To znaczy, że wytrwałości potrzeba każdemu, kto podejmuje trudne decyzje. Życzę Państwu dobrych i trudnych decyzji i tego, żeby nam jak najmniej osób wokoło przeszkadzało w podejmowaniu dobrych, trudnych, perspektywicznych decyzji. Panie burmistrzu, dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie.
Ale właściwie pan marszałek mnie wyręczył w dużej mierze, bo rzeczywiście ja sformułowałem taką myśl, że przedsiębiorczość to jest coś, co nie zna granic.
I to, o czym mówi pan marszałek, wspominając o kolei metropolitalnej, o różnego rodzaju rozwiązaniach, przecież naszego mieszkańca tak naprawdę nie interesuje, gdzie on będzie pracował, z jakiego źródła czerpał dochody, aby miał ten wybór. Wybór i wybiera sposób dla siebie najlepszy. My chcemy stworzyć miejsca pracy blisko domu, ale też mamy pełną świadomość i nie zgadzamy się z tą filozofią, że a jak powstanie Pomorska Kolej Metropolitalna, metropolitalna, to wszyscy stąd wyjadą. Proszę Państwa, to tylko kwestia jest taka, jaka będzie tutaj oferta. I te nasze działania w tym obszarze przedsiębiorczości mają zatrzymać tutaj przedsiębiorców, mają zatrzymać naszych fachowców, ale tych, których będzie brakowało, aby też mogli tutaj dojechać. A że ludzie jeżdżą w różne miejsca do pracy, także za granicę, to jest rzecz, wydaje się być oczywistą. Proszę Państwa, miejskie obszary funkcjonalne, tak bardzo krótko, to jest pierwszy projekt, który tak naprawdę został skierowany, gdzie liderem w tym, w miejskich obszarach funkcjonalnych musi w tym, w tym obszarze być miasto. Musi być, po prostu. Mogą być też gminy. I to jest pierwszy, ja chcę na to zwrócić uwagę, dla wszystkich, którzy mówią, a to teraz inwestują tylko w miasta. Ale nie przypominam sobie, aby miasta protestowały, kiedy na przykład program rozwoju obszarów wiejskich skierowany był tylko praktycznie na obszary wiejskie. My jako małe miasteczko, można powiedzieć, w skali miast chociażby Polski, byliśmy wyłączeni z korzystania z tych środków. Pierwszy projekt, który, jedyny projekt, z którego mogli skorzystać, to program Mój Rynek. Ale wszystkie inne były poza zasięgiem. Ale my też chcielibyśmy na przykład zachęcić branżę turystyczną, aby ona stworzyła klaster, klaster turystyczny. Dzisiaj turystyka to także wiele dziedzin, które są bardzo blisko powiązane z ochroną zdrowia, różnego rodzaju ośrodki rehabilitacyjne, rekreacyjne, gdzie spa i usługi medyczne są oferowane praktycznie, można powiedzieć, jako abecadło dzisiaj. Więc szpital mógłby budować tą markę ochrony zdrowia, tą także markę usług okołomedycznych i ten projekt będziemy starali się wdrożyć. Ale abyśmy dzisiaj mogli mówić chociażby o budowanie marki w branży turystycznej, usług okołomedycznych, to pan marszałek jest z nami, to ja to powiem, ja to powiem dzisiaj publicznie. Panie marszałku, my dziękujemy jako społeczność powiatu kościerskiego całemu zarządowi pod przewodnictwem pana marszałka Mieczysława Struga za ogromny wysiłek w oddłużeniu naszego szpitala. Panie marszałku, oddłużenie szpitala. Rozumiemy, trudna decyzja, bo podobno wczoraj zmienił się zarząd, ale rozumiemy taką, tak, jeżeli była taka okoliczność, szanujemy decyzję. Proszę Państwa, największa firma w mieście dzisiaj Ma nową, czystą kartę, może rozpoczynać działalność, jest gwarantem naszego bezpieczeństwa zdrowotnego, ale to, o czym wspomniał pan Jarek Komża, warto to rozszerzyć, też gwarancją bezpieczeństwa ludzi, którzy tutaj będą przyjeżdżali na wypoczynek, a chcemy być regionem turystycznym, stąd też te dokumenty strategiczne w tym obszarze. Modernizacja linii kolejowej Kościerzyna-Gdynia i plany elektryfikacyjne aż do Bydgoszczy. To wszystko, proszę Państwa, składa się na to, że Kościerzyna w wyniku też badań, które przecież były prowadzone kilka lat temu, widziałem tutaj przedstawicieli Urzędu Pracy, bo to chyba na ich zlecenie były te badania, siedem, prawie siedemdziesiąt procent całorocznych klientów, którzy tutaj przyjeżdżają na różnego rodzaju pobyty, to jest aglomeracja trójmiejska. To jest nasz dobrodziej w sensie, że przyjeżdża tutaj, że są dobre przyzwyczajenia, stąd te inwestycje w turystyce, w ochronie zdrowia, proszę Państwa, ale też w dostępności komunikacyjnej, to rzecz o kapitalnym znaczeniu dla naszego rozwoju. Raz jeszcze wszystkich, którzy uwierzyli, że ten projekt Kościerskiego Partnerstwa na rzecz Rozwoju Społeczno-Gospodarczego ma szansę, chciałem podziękować. Jestem przekonany, że za słowami naszego eksperta, pana Jarosława Komży ze Związku Miast Polskich, dziękujemy za to, za tą sugestię, że nie tylko my tak myślimy, że tak trzeba myśleć i, i trzeba się jednoczyć, niekoniecznie likwidując podziały administracyjne. One dla mieszkańców są nieważne i one, podsumuję to słowami pana marszałka, mieszkańca nie interesuje tak naprawdę, co do kogo należy. Jego interesuje i ta ocena jest bardzo prosta. Jest coś dobre albo złe. I myślę, że tą myślą pod, jakby podsumuję to naszą współpracę. Kolegom samorządowcom dziękuję za współpracę. Pan wójt Grzegorz Piechowski jest organizatorem kolejnego konwentu. Panie wójcie, prosimy też o ujęcie w, pro, w programie konwentu też naszego sprawozdania z pracy i postępu w naszym projekcie, bo zwykle, tak jak było wcześniej powiedziane, zespół strategiczny, który nadzoruje pracę projektu, zawsze co miesiąc tej oceny dokonuje. Panie marszałku, dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.